Adrian.
O, siema kebab.
O, siema kebab, dawaj.
Siema panowie.
Hejka maleńka.
Hejka.
Hejka maleńka.
Hejka maleńka.
Hejka maleńka, idziemy na kepsa?
Maleńka hejka.
Go tekstowy tylko dla loli i kebab.
Hejka maleńka.
No.
Hejka maleńka.
Przejmujemy serwer, chłopaki.
Kebab, słuchaj.
Powinien być kanał tylko dla rangi kebaby.
No tak.
Dobra, czas na poziomkę.
Daj nam czas tylko dla
Okej.
Rozjebaliście me uszy.
Ej, kebab, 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 daj nam czat tylko dla kebabów i żebyśmy się, oso i żebyśmy się osobno wyświetlali.
Sekta moich ryjów.
Chipsy paprykowe.
Chipsy paprykowe o smaku papryki.
Ej, dobra, bez przesady, bez przesady.
Okej, już koniec.
Big szkoda.
Big Skoda.
Big szkoda.
Big Skoda.
Big szkoda.
Big Skoda daj auto. A nie, to nie to było.
Das auto.
To nie to.
Kocham ich, nie?